Kolejny dzień, kolejny wieczór, przejażdżka łódką. Daniel oczywiście nie może zawieść mnie i swoich antyfanów i powiedzieć coś naprawdę głupiego.
Muszę mojej mamie zrobić kiedyś DNA test. Bo nie wiem, czy to jest moja mama. Jest. Pamiętasz, jak ci gadałem,
Natalia, ja bym się tak nie śmiał, wiesz? Bo ten cały wieczór to jestem pewien, że straciłaś w oczach widzów, nie? Jak jeszcze byli ludzie, którzy patrzyli z politowaniem i wierzyli w to, że wiesz, jest coś w tobie i tak naprawdę jesteś tą osobą pokrzywdzoną, to ten cały wieczór pokazał, że jesteś taką samą patusiarą jak on, nie? I tak naprawdę to powinniście zostać razem, nie? Nie? Zróbcie sobie dziecko, nie? Bądźcie, tkwijcie w tym patusiarskim związku. Jak można takie rzeczy gadać na wizji i jeszcze się z tego śmiać? Jak możesz pozwalać temu debilowi na gadanie takie, no takie, że matce musi zrobić, bo nie jest pewien, że to jest jego matka. I ty jeszcze się z tego cieszysz. Mam nadzieję, że twoja matka to zobaczy. Może też powiedz, że też swojej matce powinnaś zrobić. To byś już pasowała zupełnie do niego. Po prostu żenada maksymalna.
że
Pamiętam, ale jest.
ja chyba w USA się powinienem urodzić. To jest Polki? Tak?
Ty się powinieneś urodzić w oknie życia, wiesz? Prostaku, nie? Matka jest święta i mam nadzieję, że jak znowu zawitasz za kratami, to ci pokażą dokładnie, co to znaczy, że matka jest święta, nie? Tutaj Daniel mówi, ile przeznaczył pieniążków.
Na wyjazd mieliśmy 10 tysięcy i myślę, że jeszcze tego nie wydaliśmy, Mycha.
Nie.
No w sumie z wypożyczeniem auta, no może tak.
A jo.
No ale jeszcze mam te 15 tysięcy z walki moje doszło.
Tak, Daniel, pogrzeb sobie w nosie. 10 tysięcy przeznaczyliście na wyjazd, nic się nie wydarzyło na tym wyjeździe. Absolutnie nic. Bierzecie jakieś abstrakcyjne miejsca wynajmu i chodzicie tylko po McDonaldach, nie? Wieczorem wyszliście raz do klubu, do restauracji, wynajęliście łódkę i 10 tysięcy wam już poszło? Na co dokładnie?
Jak wy planujecie to jeżdżenie. No ale wszyscy wiemy, że... Znaczy się, ty, Daniel, mówisz, że nie zarabiasz, ale wszyscy wiemy, że zarabiasz na Kicku. I dlatego ciągniesz te live'y tak długo i jest tam tyle osób, tylko po to, żeby nabijać ci kieszeń. A ty gadasz, że... A ty gadasz takie pierdoły. Daniel, komu wciskasz ten kit? Pogrzeb w nosie jeszcze bardziej.
Pieniążków z działki staramy się nie ruszać, nie? Na Cypr jedziemy, to może też coś tam się zarobi. Nie.
Tak, tak, Daniel, zarobisz na pewno. Ale tego wieczora stała się rzecz niesamowita. Daniel razem z Natalią poznali ludzi, z którymi siedli do stolika. Wszystko toczyło się bardzo fajnie. Było bardzo miło.
Co to jest? To jest ta tutka taka?
No. Tak. Mycha, najwyżej. To nie musisz tego pić, napić trochę. O!
Nie, to była delikatna.
Wow!
Normalne spotkanie, super zabawa. Ktoś by pomyślał, o co ci chodzi. Oczywiście było pięknie, było ładnie, toczyło się to dalej, były rozmowy.
Nie?
No ogólnie my w sumie, wiesz, oglądaliśmy, jak była urzędnicza, wiecie, ten stary.
No przypadła. Moja babcia kiedyś w kolei pracowała, dostała to mieszkanie.
No.
Jak moja mama żyła z ojcem mojego brata, mieli kiedyś szansę to wykupić za 5000, słuchajcie. Jak tam 5000.
Ile?
Tak, i nie wykupili tego.
To 25 lat temu, to było takie no...
Nie wykupili.
Tak, tak, i to jest ich wina, Daniel, to ich sprawa tak naprawdę. I teraz będziesz obwiniał, że ktoś tam nie kupił, bo straciliście co, urzędniczą straciliście? To jest szczęście w nieszczęściu, bo może ty uważasz, że to źle, że straciłeś, ale ci ludzie, co tam mieszkają, to się cieszą. A dwa, że wiesz co, za te pieniądze, które już do tej pory zarobiłeś, to byś sobie takich urzędniczych kupił 10. Ale tego nie zrobiłeś, nie? I kogo będziesz o to obwiniał? Menadżera, federację, byłą partnerkę, rodzinę. Wszyscy są winni, nie? Tobie przez palce przylatuje gruba kasa z tego streamowania, a ty dalej, no czyjaś wina zawsze gdzieś jest, tylko nie twoja, nie? No bo ty jesteś niewinny, nie? Ty jesteś pokrzywdzony w tym wszystkim, nie? To jest straszne, nie? Straszne jest być osobą chorą psychicznie, Daniel. Jeszcze bym ci powspółczuł, ale no za bardzo, wiesz, znam twoją historię, więc ci nie współczuję w ogóle. Ale powinieneś się leczyć. No, jeszcze tutaj, zanim przejdziemy do dramy, która się wywiązała w związku z tymi znajomymi, Daniel pokazał nam swoje majtki na zmianę. No każdy tak robi przy stoliku, nie? Jeśli nie wiecie, to teraz wiecie, że tak należy robić, nie? Jak siedzicie z nowo poznanymi ludźmi i streamujecie to dla kilku tysięcy ludzi, musicie zrobić coś takiego.
Majtki na zmianę są.
Tak, dokładnie tak, bo to jest bardzo ważne. Jak chcecie być postrzegani jako osoba chora psychicznie, to tak musicie robić, nie?
Co to jest? To jest brudne!
A ja.
Już chyba po zmianie.
Mało tego, te majtki były brudne. Daniel wyciągnął przy stoliku z nowo poznanymi znajomymi gacie i je pokazał, które były brudne. Także polecam. Jak chcecie być uznani za patusów, to to jest właśnie jeden gest taki i już jesteście, nie? Ale co zaszło po tym wszystkim? W czasie, gdy Daniel i Natalia robili sobie zdjęcia z obsługą, z przypadkowymi przechodniami, para siedząca przy stoliku powiedziała coś, co później Daniel analizował i oczywiście odpalił się na tą parę.
Oni są na TikToku czy co? Czy to... Czekajcie, muszę to przedstawić.
Daniel oczywiście jest w tej chwili zmęczony, bo streamuje cały dzień. Jest pod wpływem alkoholu i on tutaj, jak zwykle, nawet w moim przypadku, kiedy ja mówiłem: Daniel, daj się wyspać Natalii przed trasą, co się tyczyło Natalii, jego partnerki, Daniel uznał, że to jest, chodzi o Natalię z biura nieruchomości, gdzie wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi. I tutaj jest tak samo. Daniel źle odebrał to, co powiedziała ta osoba i tak jak zwykle, nie pierwszy raz, zaczyna się jazda.
Dobra reklama dla nich w sumie, nie wiem, czy dobra.
Są znajomi na, są znani na TikToku czy coś? Dobra reklama dla nich. Znaczy w sumie nie wiem, czy dobra.
A, dobra reklama dla nich. <laughs> W sumie nie wiem, czy dobra. <laughs> No. No widzicie, od początku ta pani też wątek w pani, kurwa mać, bo gubiła ta dziewczyna wątek też, tam wiecie, coś tam chciała,
Gubiła wątek. Jaki gubiła wątek? Co ty pierdolisz, kurwa, Daniel? Jesteś zwykłym patusem, nie? Jesteś zwykłym patusem i tyle, nie? Jak to do ciebie nie dociera, ja będę ci to powtarzał. Powtarzał za każdym razem i będę pokazywał, w którym momencie jesteś patusem. W tym momencie jesteś patusem. We wcześniejszym też byłeś patusem. I dzień wcześniej też byłeś patusem. Jesteś patusem każdego dnia. I za chwilę do ciebie dołączy Natalia na tym szocie, gdzie pokaże, że też jest patuską, taką jak ty.
nie że wie, coś tam. No widzicie, no i co to mogę powiedzieć, no. No było słychać, no.
Co było słychać? Że jesteś patusem. To było słychać na pewno.
Nie obgaduję was, tylko cofam słowa twojej kobiety, czy tam ciebie, twoje, no. Tyle w temacie, ja nie mam nic do powiedzenia. Było, minęło, ugościłem was normalnie. To, co tam zagadaliście za plecami o nas, to no to takie w sumie średnie. Jak powiedziałem, czy to prawda, to inny temat gadany był. Dlatego ja tam mówię, nie?
Co, odpisali na czacie?
Coś tam piszą, że im obgaduje z nami jedli kolację. No, postawiliśmy wam, zaprosiliśmy was. Było w miarę okej, tylko krzywa jedna akcja, było, minęło. Jeszcze raz to
Krzywa akcja to ty masz w głowie krzywe akcje. Źle odebrałeś wszystko, co zostało tam, kurwa, powiedziane. I już myślisz, że wszyscy, kurwa, ludzie chcą tego samego, że chcą zabrać wam zasięgi, że chcą dla zasięgów. Kurwa, jesteś jebnięty po prostu. Jesteś chory psychicznie, chłopie.
przesłuchajmy, ja kończę temat i mam to gdzieś, no. Czekaj, no co ty chcesz znowu powiedzieć, Michał?
To po co jedliście z nami kolację, a po co nas obgadywałaś przy kamerze naszej?
No to dawaj.
Natalia, byłoby fajnie, jakbyś zamknęła ryj, nie? I nie kozaczyła tak? Bo ludzie byli... To, że w ogóle ktoś z wami chce usiąść przy stoliku, to powinniście się bardzo cieszyć, nie? Bo jesteś zwykłą patusiarą. I lata wiele szotów, że zachowujesz się tak jak prawdziwa patusiara. Więc przestań gadać do kamery, wyjdź do ludzi i może zacznij, jak jest coś nie tak, bo wiedziałaś już, bo czat pisał, to mogłaś od razu stanąć i zacząć drzeć pysk do tej osoby, nie? Że co to ma być? A teraz przez kamerę, tak jak twój, kurwa, narzeczony, zobacz na jego twarz, kurwa. Obydwoje jesteście tacy sami. Jesteście zwykłymi patusami. I kiedyś, jak nasze drogi się skrzyżują, a skrzyżują się, bo świat jest mały, będziemy w tym samym miejscu, w tym samym mieście i spotkamy się w tej samej restauracji, Daniel. Nigdy nie wiesz, może tak być. Ja stawiam, że tak się wydarzy, bo świat jest mały. To wtedy możecie pokazać, jacy jesteście i zacząć ze mną konwersację. Po tym wszystkim, co mówię o was za waszymi plecami. Pokażcie światu, jakimi jesteście naprawdę influencerami. A tutaj taka prośba do widzów, którzy będą to oglądali, albo nawet ta para, ta grupa, ta para właściwie, która została pomówiona tutaj jak zwykle, może chce coś powiedzieć. Ja bardzo chętnie zamienię z nimi słowo, jak oni to widzieli, w jakim kontekście to było powiedziane i czy uważają, że słusznie para patusów ich tak potraktowała. Także dajcie znać.